Cześć, jestem Bartek. Poznaj TOMRA B5, elegancki, przystępny cenowo i kompaktowy automat do recyklingu, który przyjmuje butelki plastikowe oraz puszki, czyniąc recykling prostym, wygodnym i skutecznym. Stworzony dla sklepów z mniejszymi wolumenami sprzedaży. TOMRA B5 zajmuje tylko 0,8 m2, co czyni go idealnym urządzeniem do sklepów z ograniczoną przestrzenią. Jest to urządzenie, które wystarczy podłączyć do gniazdka elektrycznego i od razu jest gotowe do użycia. Dzięki technologii TOMRA model B5 efektywnie i dokładnie rozpoznaje pojemniki po napojach, zapewniając bezpieczne transakcje zwrotu kaucji. Wbudowane kompaktory prasują butelki plastikowe oraz puszki, które następnie segregowane są do odpowiednich pojemników, optymalizując przechowywanie oraz usprawniając operacje związane z recyklingiem. Zoptymalizowane przechowywanie opakowań oraz instrukcje czyszczenia wyświetlane na ekranie krok po kroku sprawiają, że urządzenie jest łatwe i bezproblemowe w obsłudze. Zadbaj o lepsze doświadczenia klientów dzięki wyświetlaczowi o przekątnej 21,5 cala, który możesz wykorzystać w celach marketingowych. TOMRA B5 to urządzenie inteligentne, kompaktowe i zaprojektowane tak, aby czynić recykling bezproblemowym.